Dzień dobry. 25 sierpień roku 2000. Dzień rowerowy. Dzwonię do Czyngisa. Jadę i spędzam 4 godziny robiąc porządki w skrzynkach, wysyłając do wszystkich SMS-y, maile, a on pomaga mi wysyłać i skanować zdjęcia. O 19 zirytował się i przestawał już mnie zatrzymywać, czyli po prostu grzecznie zaczął wypraszać. Robię porządki w szafie, ale trudno mi się rozstać z każdą szmatą. Wciąż. Wieczorem lecę do Mielczarek i od 5 do 10 non-stop. Do oporu słucham płyt, aż przyjdzie Marcin. Ona stroi się do non-stopu z Zygfrydem. 26. Zwykła sobota. Brat jeszcze nie wrócił, więc wszystko na mojej głowie. W Krakowie finał Inwazji Mocy, 10 mega festiwali na dziesięciolecie. Grali Scorpions, a wcześniej Pet Shop Boys, Stranglers, Brand New Heavies, H-Blockx, Texas, Chumbawamba, Alphaville. Ciekawe. Ćwierć wieku minęło, a te same grupy wciąż jeżdżą, czyli Scorpions można usłyszeć tutaj, Pet Shop Boys, Texas, no Alphaville. Jakby się czas zamienił, jakby się czas zatrzymał. A ja do Kaśki tym razem słuchać płyt. Polskie starocie, duże zaległości. We łbie mi już huczy od tego słuchania. Nie wiem jak dziś, jak Discman to wytrzymuje. Ach, ja to wszystko na Discmanie słuchałam. 27. Wstaję o świcie, żeby słuchać płyt u Magdy do 14. Do 14. 200 CD po 20 piosenek przesłuchałam. Przyjechała ptaszka, głowa mnie boli, ale jestem dobrej myśli. Msza w Mikołaju, pozdrowienie od papieża ze Światowych Dni Młodych w Rzymie. Modlę się o zwycięstwo. Egzekwuję od ojca 20 zł. Sesję robimy z Agnieszkami i Magdami, kalendarz dla Zygfryda na urodziny i rejs ze zdjęciami. Mielczarek pożycza ode mnie ciuchy w mojej scenografii. Jeszcze mi powiedziała, że ze mną nie pojedzie, ale rozczarowała mnie. Jadę sama i nawet mnie to cieszy, bo się wreszcie wypróbuję. Ptasia musi się uczyć, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Czyż nie tak wyglądał mój zeszły rok? Więc jeżeli nie było cię w moim zeszłym roku, to raczej cię już więcej nie będzie. Zostają Zostają nagrania w internecie. 28 sierpień. Od mamusi udaje mi się pożyczyć aparat, kupuję baterię i około 9 wyjeżdżam na wylotówkę. Pogoda piękna, czuję się wspaniale, od razu zatrzymuje się starszy pan. Gadu gadu po moim wydziale i nawet w branży spawalniczej. Działa. Do Elbląga. Nie przestrasz się, jak mnie zobaczysz na Polibudzie. Siedział z Gumowskim w ławce na prawie. No prawie. Gomowskim. Mam dużo czasu. Droga prosta jak drut, pobocze szerokie, sunshine, I wanna dance with somebody. Zatrzymują się ciężarówki, ale odmawiam im. Lechu, dziennikarz radiowy, jedzie z Bydgoszczy przez Warszawę do Chorwacji. Pełen kufer, sam, totalna wolność. Katuje mnie ekstremalnym jazzem. Jedno tylko było ok, temat z Bonda. Dalej jakoś się nie nauczyłam jazzu słuchać. Nie mogłam strawić ryków Japończyka. Zabiera też następne autostopowiczki, matka z córką. Zostawiam mu kartkę dla Davora do wysłania. Zostawia nas w centrum, a auto pod opieką parkingowej mafii. 5 kolejnych osób nie wie, jak mamy jechać, w tym dwóch kierowców autobusów w Warszawie nie wie, jak mamy jechać. Dojeżdżam 20 minut przed czasem. Pojawia się Maciek Szymański, poznaję Tomka z Legnicy, ze mną w drużynie jest, to znaczy konkurent. Z nami też jest 38-letni inżynier, według Tomka pogromca wszystkich teleturniejów. A, był taki z wąsem. By the way, za tydzień wraca do gry ten mistrz, co 800 punktów w jednym z 10 zgarnął, Baranowski. I czwartego będzie jego następny występ. Nie wiem w jakim teleturnieju, ale powiem wam, takiego chłopaka. Takiego chłopaka. No i cóż tego, że wygląda jak robot. Ale jaki ma mózg. Przestraszyłam się nie na żarty tego pogromcy. Poznałam też z eliminacji Grzesia z Torunia. Sepleni kończy informatykę na PG. Fajny gość.